No siema, jestem Tanuki i witam was w pierwszym filmie na tym kanale. Naprawdę dość długo się zbierałem, żeby coś w końcu nagrać, ale jako że zbliża się sezon anime jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego, stwierdziłem, że poopowiadam trochę o seriach, które się w nim pojawią. Oczywiście nie o wszystkich, bo wszystkich wyszłoby pewnie około czterdziestu. Opowiem o kilkunastu tych, które najbardziej mnie zaintrygowały i z którymi ja zamierzam spędzić następne trzy miesiące bądź więcej. Zapraszam do oglądania. Chaisaw Man, czyli hitowa seria, od której adaptacji bardzo dużo osób, w tym ja, wymaga bardzo dużo. Szczególnie, że bierze się za to Mappa. Ja osobiście nie przepadam za ogólnym wyglądem anime od Mappy, oczywiście nie wszystkich, ale jakby mają taki jakiś specyficzny styl. Nie podoba mi się to, ale zobaczymy. Jak na razie w trailerach wygląda to okej, przynajmniej na moje oko. E, Denji, który przez wydarzenia, które miały miejsce, no po prostu chłopak nie ma za co żyć, e, zaczyna walczyć z demonami na zlecenie Jakuzy. No, żeby mieć kaskę. E, w pewnych okolicznościach przejmuje umiejętności demona piły mechanicznej, czym przyciąga uwagę oficjalnego łowcy demonów, który proponuje mu pracę w Biurze Bezpieczeństwa Publicznego. Czyli nadal ma bić demony, ale tym razem legalnie. Pierwszy odcinek wyjdzie jedenastego października, ogólnie odcinków będzie dwanaście. Manga ma tomów jedenaście, i została wydana w Polsce. I właśnie przez te jedenaście tomów ja myślę, że za sezon bądź dwa zobaczymy Chaisaw Man część drugą, w sensie część drugą sezonu pierwszego. W Polsce wydaje to wydawnictwo Waneko i chyba z tego co pamiętam już całe jedenaście tomów zostało wydane. Kolejna hitowa manga, tym razem sportówka o piłce nożnej. Po niezadowalającym występie japońskich piłkarzy na Mistrzostwach Świata dwa tysiące osiemnaście Japoński Związek Piłki Nożnej zatrudnia ekscentrycznego trenera Jinpachiego Ego, który tworzy Blue Lock. Obiekt, w którym trzystu najlepszych napastników z japońskich liceów rozpoczyna walkę o wyłączność gry w reprezentacji narodowej. Czyli takie Battle Royale, tylko że piłkarskie i ten, co odpadnie, nie będzie mógł nigdy występować w reprezentacji narodowej. Okej, brzmi to spoko i manga została wydana w Polsce jak na razie jeden tom w momencie, gdy to nagrywam.
I tak po pierwszym tomie stwierdzam, że historia też jest spoko. To w pewnym momencie miałem nawet takie dziwne wrażenie, bo to opowiada o dwa tysiące osiemnastym roku, o mundialu. I ja pamiętam, jak oglądałem ten mundial i chyba tam jest jedna z nieścisłość odnośnie historii, w sensie występu japońskiej kadry, ale mniejsza. Yy, anime będzie miało dwadzieścia cztery odcinki, zostaje wyprodukowane przez studio eight bit yy, oraz yy, zadebiutuje ósmego października. Cool Doji Danshi, czyli okruchy życia o uroczych chłopakach. Uroczych, niezdarnych, tak niby ma być według wielu opisów. No po prostu chłopcy, którzy zgrywają niedostępnych, są tak naprawdę fajtłapami. Haha, komedia z ładnymi chłopcami. Znaczy, pod, niby mieli to być ładni chłopcy, ale myślę, że Mappa zrobiłaby ich ładniej. Eee, anime ma mieć piętnaście minut, w sensie każdy odcinek anime ma mieć piętnaście minut. Ile odcinków jeszcze nie wiadomo. E, ale myślę, że będzie to sprawiało, że będzie ogólnie anime lżejsze do odbioru, bo taka tematyka szczególnie, na, mi na przykład lepiej się ogląda piętnaście minut, a nie dwadzieścia pięć minut. E, pierwszy odcinek pojawi się dziesiątego października. Urusei Yatsura, czyli remake anime z osiemdziesiątego pierwszego roku. Kosmitka Lum zauracza się w Ataru, który jest kobieciarzem i jest kompletnie niewzruszony tym, że ona się w nim podkochuje, więc kontynuuje poszukiwanie dziewczyny. Anime będzie miało czterdzieści sześć odcinków, zadebiutuje trzynastego października, odpowiedzialne jest studio David Production. E, manga zostanie wydana w Polsce przez J P F jakoś tak w październiku, w listopadzie, coś takiego. Bocchi the Rock, czyli anime o dziewczynkach grających rocka. Młoda i nieśmiała gitarzystka Hitori Goto marzy o grze w zespole, ale przez swoją nieśmiałość nie ma żadnych przyjaciół, więc no, nie może stworzyć zespołu, jak nie ma z kim. Pewnego dnia poznaje perkusistkę, która szuka gitarzystki do zespołu. Jak nie ciężko wnioskować, no założą zespół razem i razem będą muzykować. Coś czuję, że po obejrzeniu tego anime po pierwsze ociepli mi się serduszko, bo nic tak nie robi cieplej jak oglądanie uroczych dziewczynek robiących brutalne rzeczy, a dokładniej grających ostrą muzykę. Po drugie, najdzie mnie ochota grać na instrumencie. Premiera tego anime będzie ósmego października, a odpowiedzialne za to jest Cloverworks.
Tensei Shitara Ken Deshita, czyli najdziwniejszy isekai, jaki udało mi się znaleźć w tym sezonie, aczkolwiek będą dziwniejsze, gwarantuję. Czyli odrodzony jako miecz. Isekai, w którym bohater odrodzony jako miecz ratuje koto dziewczynkę, która została, zostaje jego właścicielką. Ona chce rosnąć w siłę, on z kolei chce wiedzieć, jak się tam znalazł, co się w ogóle dzieje, czemu on jest mieczem. No bo wyobraźcie sobie, umieracie i odradzacie się jako miecz. Co najmniej dziwne. No, o, isekai. Spodziewam się dużo fanserwisu. Mamy dziewczynkę kota, nie? W sensie kota. Dziewczynkę best, bestię, zwierzątko jakieś. No i mamy isekai. No to cóż. Jeśli chodzi... Pewnie... Nie wiem, co o tym sądzić, no. Pewnie porzucę szybko. E, data to dwudziestego ósmego września. Odcinków będzie dwanaście, a studio odpowiedzialne to C dwa C. Shinobi no Ittoki, czyli baja o ninja takich, takich jak w Naruto, ale trochę inaczej niż w Naruto. Ittoki, czyli główny bohater, tytułowy bohater, dowiaduje się, że jest spadkobiercą rodziny Iga, czyli klanu Shinobi. Z tego powodu rozpoczyna naukę w szkole ninja, żeby zostać głową tej rodziny. Czyli ninja w czasach teraźniejszych. Według mnie to albo będzie ok, albo będzie słabe. Nie będzie nic pomiędzy, gwarantuję. Takie po prostu mam przeczucie. To też nie będzie jakiś taki duży hit, bo, bo nie wygląda na hit. No i w trailerze widzimy dużo pięknych pań, więc może być jakiś haremik. E, e, czyli może jednak być słabe. E, pierwszy odcinek pojawi się czwartego października, a studio odpowiedzialne to Trojka. Renai Flops, czyli międzynarodowy romcom. Grupa dziewczyn z różnych zakątków świata, czyli z Japonii, U S A, Bułgarii, Chin i Niemiec. W sumie ciekawe, dlaczego akurat te kraje. Na przykład taka Bułgaria. Nie wiem. Przenoszą się do jednej szkoły i to w takim bardzo dużym skrócie. Zapewne przeżywają tam jakieś miłostki, ale no wiadomo, rom-com, romans, komedia. Studio to Passion, a pierwszy odcinek będziemy mogli obejrzeć dwunastego października.
C Danchi, czyli anime, które idealnie wpasowało się w sezon halloweenowy. Kimi mieszka w kompleksie mieszkaniowym C, gdzie na każdym kroku mieszkańców czekają kłopoty. Tak, takie wiecie, horrorowe kłopoty. Przynajmniej tego oczekuję od tego anime, bo po trailerze wygląda całkiem obiecująco. Ja jestem osobą, która uwielbia takie anime jak na przykład Corpse Party. Więc mam co do tego nadzieję. Mam nadzieję, że będzie dużo krewki się lało mimo wszystko. Eee, nazwa studia pasuje. Akatsuki, Akatsuki, czyli Czerwony Księżyc. Pierwszy odcinek już drugiego października. Yonin wa Sorezore Uso wo Tsuku, czyli komedia o czterech przyjaciółkach ze szkoły dla dziewcząt. Zwykła grupa przyjaciółek, tak zwykła, że jedna jest pilotką, druga posiada nadnaturalne zdolności, trzecia jest shinobi, a czwarta to tak naprawdę chłopak. No, no, no cóż, zwykła komedia szkolna o dziewczynkach, o zwykłych dziewczynkach chodzących do szkoły. Urocze dziewczynki robiące urocze rzeczy. Tak. piętnastego października pojawi się pierwszy odcinek, a studio to Flat. A Q Shonen Eternal Boys, czyli anime o idolach, ale troszkę inaczej niż zwykle, bo tutaj zamiast licealistów mamy panów po czterdziestce może. W każdym razie panów, którzy są już dojrzali, mają swój bagaż emocjonalny i prawdopodobnie kredyt hipoteczny na mieszkanie. No cóż, ciężkie życie dorosłego. Ci panowie dojrzali zakładają grupę idolów. No i są idolami, w sensie próbują się wdrożyć w ten cały świat, w którym najczęściej wrzucani są licealiści. Albo licealistki. A jak licealistki to mają krótkie spódniczki przeważnie. No ale na nich się raczej krótkiej spódniczki nie założy. Produkcja będzie miała dwadzieścia cztery odcinki, co mnie trochę niepokoi, ale jak dobrze będzie rozplanowana fabuła, to może być nawet spoko. Za produkcję odpowiada Liden Films, a pierwszy odcinek już dziesiątego października. Uchi no Shishou wa Shippo ga Nai, czyli dziewczyna Tanuki o imieniu Mameda marzy o zostaniu człowiekiem. Spotyka Bunko, mistrza Rakugo, i przekonuje ją, by przyjęła ją jako ucznia, w sensie do Mamedę, żeby przyjęła. Uwielbiam oglądać anime o rzeczach, na których się kompletnie nie znam, a Rakudo, Rakugo to jest taki japoński stand-up jakby. Jakby gościu sobie siada na scenie i gada. No, tak mniej więcej.
Tyle wiem o Rakugo. Research zrobiłem specjalnie pod ten film. Te. Z tego co widziałem, postacie są bardzo ładne, w sensie mi się podobają. No i mam nadzieję, że będzie to ciekawe anime, no bo no, fajnie wygląda. Pierwszy odcinek trzydziestego października, studio Liden Films. Fuufu Ijou Koibito Miman. Mmm, niekonwencjonalna komedia romantyczna. Hmm, jak ja je kocham. Prawie za każdym razem jak oglądam coś takiego, to kończy się kazirodztwem, ale tym razem mamy szkołę, gdzie obowiązkowo, obowiązkowa jest praktyka małżeńska. Czyli no wiecie, to co robią małżeństwa. Jiro zostaje przydzielony do Akari, która jest jego zupełnym przeciwieństwem. Przy czym Jiro i Akari oboje mieli upatrzone jakieś swoje wymarzone parki, nie? Bywa. No i zawierają układ, że jakby będą razem współpracować, żeby potem móc wymienić te pary, bo jest taka opcja. Ale wszyscy wiemy, że do tego nie dojdzie, bo się w sobie zakochają. Pierwszy odcinek dziewiątego października, studio Model. Mother. Odcinków dwanaście. Spy Family, sezon pierwszy, część druga. Pierwsza część sezonu pierwszego wyszła wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego. Anime ogólnie opowiada o rodzince składającej się z szpiega, zabójczyni i telepatki. Przy czym nikt nie wie kim jest poza tym dzieckiem, bo jest telepatką. No. Jest to rodzina, którą założył Twilight, czyli Lord Forger, żeby wypełnić operację Strix, która wymaga, zakłada w zasadzie, zinfiltrowanie jednego gościa. A żeby to zrobić, musi posłać dziecko do takiej elitarnej placówki. A żeby posłać dziecko do elitarnej placówki, musi mieć dziecko. A to dziecko dobrze, żeby miało matkę, nie? Bo bez tego nie przyjmą. No i w drugiej części sezonu to będzie dosłowna kontynuacja. Nic tam takiego wielkiego sobie nie przypominam, żeby miało się stać. Po prostu dalej będziemy obserwować perypetie ciekawej rodzinki Forger. No i, i, i psa. Psa Bonda. Yy, Studio Wit i Cloverworks. Z tego co pamiętam się nic nie zmieniło. Odcinków dwanaście, pierwszy odcinek pierwszego października. Boku no Hero Academia sezon szósty, czyli anime, na które czekam chyba najbardziej, mimo tego, że doskonale znam mangę. Po prostu nie mogę się doczekać niektórych scen zanimowanych.
W tym sezonie rozpocznie się walka, wojna między bohaterami a Ligą Złoczyńców. Pożegnamy kilka postaci, może przywitamy kilka nowych, zależy jak daleko dojdzie anime. Będzie również no, smutno dość. Dla osób, które jeszcze nie znają tej serii, jakimś cudem nie kojarzą, Izuku Midoriya nie ma daru w świecie, gdzie większość społeczeństwa ma dar. Izuku chce zostać bohaterem, ale nie ma daru, jakoś zdobywa ten dar, idzie do U A, czyli takiej e, szkoły dla bohaterów. No i uczy się, by zostać bohaterem, no i o tym mniej więcej jest to anime. Aż do momentu, gdy nie zaczynają dawać sobie po pyskach. Studio Bones, tak jak od chyba sześciu sezonów, odcinków dwadzieścia pięć, pierwszy, pierwszego października. Tiger and Bunny, sezon drugi, część druga. To też jest dowód na to, że Netflix nie za bardzo umie w dystrybucję anime. No, większym dowodem jest JoJo, ale no, nie mówmy teraz o JoJo. Tiger and Bunny, sezon drugi. Ogólnie sezon drugi przyszedł po trzynastu latach chyba? Coś takiego. No a ten drugi sezon to jest kontynuacja. Nic takiego spektakularnego, nowego się nie dzieje. Yy, też nie mam materiału źródłowego, co będzie w tej drugiej części, bo to jest seria oryginalna. Po prostu powiem, że ogólnie Tiger and Bunny opowiada o miast-, mieście Sterbint, które, e, no, w którym są bohaterowie, ale troszkę inni niż Boku no Hero Academia. W każdym razie są Nexty, i którzy mają supermocy i oni pracują jako bohaterowie. A to wszystko obserwuje Hero T V, które transmituje ich pracę oraz y, urządza rankingi. No i jednym z takich bohaterów jest duet y, Tiger i Bunny, czyli y, Kotetsu i Barnaby Bronx Junior Czyli taki starszy pan i trochę młodszy pan bohaterowie. Studio Bandai Namco Pictures, odcinków dwanaście, wszystkie pojawią się na Netflixie siódmego października. Fumetsu no Anatae sezon drugi. Anime ogólnie opowiada o Fushim, który zaczął jako kulka, potem przemieniał, przybierał postacie post-, osób, które z-, obok niego zginęły i uczył się od nich człowieczeństwa, w sensie najpierw od tych osób głównie. W ogóle od ludzi uczył się człowieczeństwa. Pod koniec pierwszego sezonu znalazł się na wyspie i z tej wyspy w drugim sezonie wyruszy w kolejną podróż. Jest to jedno z tych anime, k-, które obejrzałem, ale do końca nie wiem, co mam powiedzieć, jeśli ktoś mnie spyta o fabułę, bo... Znaczy fabułę, ogólny zarys. Bo nie mam pojęcia, był kulką, stał się człowiekiem. Odcinków dwadzieścia, Studio Drive nowe, inne niż w pierwszym sezonie oraz pierwszy odcinek wyjdzie dwudziestego trzeciego października.
To by było na tyle. Dzięki Ci bardzo, jeśli wytrwałeś do końca. Jeśli masz jakieś wskazówki, co mogę zmienić to, y, w prowadzeniu kanału, w filmach, nie wiem, to proszę podziel się ze mną, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. Dzięki. Ciao.